Ja za dużo w swoim życiu nie randkowałem. Wczoraj nawet rozmawiałem z Mateuszem, menadżerem, że w moim życiu było zaledwie kilka randek. W, z, większość z moją żoną.
A gdzie ją zabrałeś na pierwszą randkę?
E, Rożen, tak, na ulicy Pomorskiej.
Mhm.
Szliśmy prze, przez cmentarz, było spotkanie na cmentarzu na ulicy Warszawskiej. Szałowo się ubrała. No, to, to, to była...
No jak to na cmentarz? Moja babcia, wiesz, jak się na cmentarz ubiera?
Zimno było, ta, ta.
<laughs> Naprawdę.
Tak, to były, to było moherowe spotkanie.
Podobno wszystkim znajomym rozesłałeś info, że taka cudowna kobieta i jeszcze mnie pocałowała.
Pocałowała mnie chyba wcześniej.
Tak, na tym pierwszym spotkaniu podobno.
To było coś związanego z moimi urodzinami. Siedzieliśmy. Scenariusz, nie brałem w ogóle takiego scenariusza, że mogę się tego wieczora całować. Nie byłem gotowy na...
Ale umyłeś zęby na wszelki wypadek. Zawsze trzeba, nie?
Miejmy nadzieję, że, że tak było. Trzymajmy się tej wersji, że tak.